Preferujesz trening dolnych partii ciała czy górnych?
Dolnych.
Mhm. Poranek z wdzięcznością czy wieczorne podsumowanie dnia?
Poranek z wdzięcznością.
Tom Hardy czy Brad Pitt?
Tom Hardy. Sorry, guys. <laughs> Ale świetne pytanie. W życiu bym się go nie spodziewała.
Ateny czy Warszawa?
Kombinacja, połączenie tych obu miejsc. W ogóle nie wyobrażam sobie być cały czas w Atenach. Nie wyobrażam sobie też nie polecieć do Grecji, więc kocham Warszawę na zabój, uwielbiam, ale potrzebuję czasem takiego resetu greckiego.
Twoja biografia. Wolisz, żeby powstała w formie książki czy filmu dokumentalnego?
Wow. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam, w ogóle nigdy nie myślałam o swojej biografii.
Bo ja będę tutaj <laughs> będę twoim producentem.
Czy ty <laughs> chcesz ją napisać?
<laughs>
<laughs> To zróbmy tak. To ty napisz tę biografię, a później zrób o tym film. O, <clears throat> dokument.
Okej, dobrze. Białko w postaci jajek czy koktajlu białkowego?
Jajka.
Dzień w trybie zen czy dzień pełen wyzwań i adrenaliny?
No i to, i to.
Okej.
Znaczy częściej zdarza się ta adrenalina, ale zen też musi się pojawiać i to jest ten mój... To jest mój taki winning point, że jestem w stanie to wypracować.
Siła to spokój czy determinacja?
Siła to spokój.
A Star is Born czy Diabeł ubiera się u Prady?
O, A Star is Born.
Trening ciała czy trening charakteru? Co daje ci większą siłę?
A to muszę dłużej odpowiedzieć, bo moim zdaniem mój trening uzewnętrznił mój charakter i dzięki temu byłam w stanie nad nim pracować. I uważam, że trening nie tyle kształtuje charakter, znaczy finalnie tak, ale uzewnętrznia go, bo my siebie poznajemy na tej macie i wiemy, z jakiego poziomu startujemy. Jesteśmy w stanie coś zmienić, więc najpierw uzewnętrznia, a kolejno my już sami go kształtujemy.